Dziś na Łap Finanse przegląd bieżących tematów finansowych. Działo się bardzo dużo. Powiemy sobie o wakacjach kredytowych, stopach procentowych, wzroście VAT-u na żywność, programie dopłat do kredytów i wiele innych tematów. Zaczynamy. Większość dzisiejszych tematów będzie pewnego rodzaju aktualizacją tego, o czym mówiliśmy już wcześniej w poprzednich materiałach. Dlatego nie będę wchodził w szczegóły każdej z kwestii, o której dzisiaj będziemy rozmawiać i odsyłam do wcześniejszych nagrań. Linki znajdziesz na pewno w opisie na dole, a żeby być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. Możesz to zrobić, klikając przycisk pod tym filmikiem. Wakacje kredytowe miały wejść w życie już w marcu. Proces legislacyjny jednak się znacząco przedłużył. Co by nie mówić o poprzedniej ekipie rządzącej, to oni często swoje pomysły potrafili w jeden wieczór przebrnąć przez kilka instancji. Ale tak już całkowicie poważnie. Mamy już projekt, który został zatwierdzony przez rząd. Dalej ta ustawa nie weszła jeszcze w życie, będzie poddana odpowiednim głosowaniom. Natomiast znamy już prawdopodobnie jej docelowy kształt. Mówi ona o tym, że pierwsze możliwości zawieszenia rat powstaną w maju i czerwcu tego roku. Następne możliwości będą po jednym miesiącu w kolejnych kwartałach. Przykładowo możemy skorzystać z zawieszenia raty w maju i czerwcu, następnie w następnym kwartale w jednym miesiącu, przykładowo w lipcu i podobnie w jednym miesiącu ostatniego kwartału, czyli przykładowo w październiku. Kto będzie mógł z tego skorzystać? Mówiliśmy sobie w poprzednim nagraniu. Będzie analizowany wskaźnik rata do dochodu. Jeżeli przekroczy on 30%, wtedy możemy skorzystać z wakacji kredytowych i zawiesić sobie raty. Sprawdzamy, jaki był stosunek raty do naszych dochodów w ostatnich 3 miesiącach. Jeżeli ta nasza średnia z tych 3 ostatnich miesięcy wynosi powyżej 30%, korzystamy z wakacji kredytowych. Tak jak powiedziałem, nie weszły jeszcze w życie te zapisy, dlatego jak tylko się pojawi informacja o tym, że zostało to już przyjęte i podpisane przez prezydenta, to też będę Was o tym informować. Kolejnym tematem jest podniesienie VAT-u na żywność.
W związku z wybuchem wojny i później wzrostem inflacji, która oczywiście miała też inne podłoża, polskie państwo podjęło szereg działań, które miało na celu zdławienie inflacji. Między innymi było to obniżenie właśnie VAT-u na żywność, a także między innymi zablokowanie cen energii. Teraz ten VAT na żywność zostaje przywrócony i rośnie do 5%. I o ile sam ten wzrost być może nie jest jakoś mocno odczuwalny w portfelu, przy tygodniowych zakupach na poziomie 200 zł, artykułach, mówimy tu o artykułach spożywczych, to koszt miesięczny dodatkowo to jest około 40 zł. I zakładając, że jeszcze bylibyśmy w stanie to jakoś przełknąć, to wpływa to na wiele innych rzeczy. Wzrost cen artykułów spożywczych będzie miał również pośrednio wpływ na inne produkty bądź usługi. To wszystko będzie wpływać na inflację. Tak jak mówiliśmy sobie jeszcze w zeszłym roku, że walka z inflacją nadal będzie trwać, dopóki roztaczają się nad nami chmury ryzyka związane właśnie z tymi wszystkimi tarczami antyinflacyjnymi, zamrożeniem cen energii i tak dalej. Więc podniesienie tego VAT-u będzie pierwszym krokiem do tego, żeby inflacja wzrosła. Jeżeli dojdą kolejne jeszcze czynniki, znowu inflacja może w jakiś sposób zostać podbita, a to wpływa na nasz kolejny temat, czyli stopy procentowe. Jednym z głównych zadań stóp procentowych jest właśnie obniżenie inflacji do celu inflacyjnego. I pomimo, że obecnie znajdujemy się w tych granicach akceptowanych konstytucyjnie, to właśnie te czynniki ryzyka, te zamrożone ceny energii, obniżony VAT na żywność, był uwzględniony w tej inflacji. Dlatego uwolnienie tego wszystkiego spowoduje jej wzrost. I o ile na początku roku rynek przewidywał obniżki stóp procentowych. Kontrakty terminowe na WIBOR, które niejako są odzwierciedleniem tego, jak rynek przewiduje, czy stopy procentowe będą maleć, rosnąć i w jakiej wysokości, w jakim czasie. I Jak przygotowywałem dla Was nagranie na początku roku, to te przewidywania wyglądały w taki sposób, że w 2024 roku stopy procentowe zmaleją tam minimum o 0,5%. Teraz sprawa nie jest już taka jasna i te kontrakty terminowe no raczej przewidują, że może nie dojść do żadnych obniżek stóp procentowych. To oczywiście może się zmieniać, bo minęły tylko 2 miesiące i jest tutaj diametralna różnica, więc za 2 miesiące oczywiście możemy być w innej sytuacji. Natomiast na teraz rynek swoimi, można powiedzieć, pieniędzmi tak to obstawia, więc jest to wytyczna, która jest dosyć wiarygodna i można ją brać za taką prognozę aktualną, rynkową. Brak obniżek stóp procentowych oczywiście wpływa na popyt na rynku kredytów hipotecznych, na oferty tych kredytów, na poziom oprocentowania bieżących kredytobiorców, ale także na popyt na rynku nieruchomości. Na zainteresowanie mieszkaniami, no a także kredytami będzie oczywiście miał wpływ program dopłat rządowych, czyli nasz następny temat. Nadal nie ma projektu ustawy dotyczącego kredytu na start, natomiast pojawia się coraz więcej informacji od rządzących odnośnie zmian, które mają nastąpić w tym programie. Przygotowałem Wam osobne nagranie dotyczące wstępnych założeń tego programu, więc jestem Wam winien aktualizację odnośnie tego, co ma się w tym programie zmienić. I jeszcze raz powtórzę, nie bazuję na żadnym w tym momencie dokumencie, bo takiego po prostu nie ma, a wyłącznie na wypowiedziach osób, które tym programem się zajmują. Pierwsza zmiana to okres trwania. Program będzie trwał nie 2, a 4 lata, czyli będzie przez dłuższy czas dostępny dla kredytobiorców. I myślę, że jest to dobra zmiana w dwóch perspektywach. Po pierwsze, zainteresowani tym programem nie będą musieli na hura się spieszyć, żeby z tego programu koniecznie skorzystać jak najszybciej, póki są dostępne środki. Z drugiej strony, jeżeli program jest dłuższy, to deweloperzy też bardziej aktywnie mogą przygotowywać inwestycje do sprzedaży. Proces inwestycyjny przygotowania jakiegoś projektu deweloperskiego czasami trwa nawet kilka lat. Jeżeli program by był rozpisany tylko na 2 lata, to byłoby ryzyko, że deweloperzy nie będą chcieli ryzykować, że nie zdążą ze wprowadzeniem inwestycji do sprzedaży właśnie w trakcie trwania programu dopłat. Więc biorąc pod uwagę te dwie rzeczy, powoduje to, że jest szansa na to, że wzrost cen będzie w jakiś sposób ograniczony, bo klienci nie będą tak tłumnie w jednym okresie szturmować banki właśnie po ten kredyt. No a druga sprawa, deweloperzy bardziej aktywnie będą na rynku podażowym działać i zwiększać liczbę inwestycji dostępnych do sprzedaży, co w długim terminie też wpłynie pozytywnie. Kolejną zapowiedzianą zmianą są kryteria dochodowe. W wstępnych założeniach programu i w moim nagraniu, który dla Was przygotowałem, opowiadałem o tym, jak pierwotnie miały one wyglądać. Teraz do przestrzeni publicznej przedostaje się coraz więcej informacji o tym, że majstrują przy tych kryteriach i będą one jeszcze bardziej dokręcone, bardziej wyśrubowane. Program ma docelowo być przeznaczony dla tych osób, które nie mają zdolności na standardowy kredyt na zwykłych warunkach. Dlatego możemy się spodziewać zmian, jeżeli chodzi o tą przestrzeń. Nie ma jeszcze konkretnych poziomów, które będą dotyczyć. Natomiast jeżeli byliście na granicy, no to może to na Was wpłynąć i będę Was informować o aktualizacjach. Istotne dla wszystkich czekających na ten program oczywiście będzie też kwestia tego, kiedy realnie wejdzie on w życie. Na początku deklarowano, że będzie to prawdopodobnie połowa roku. Już ten termin się przesunął bardziej na jesień. Nie zdziwię się, jeżeli to będzie po prostu ostatni kwartał tego roku. Mimo to spodziewam się, że w najbliższych kilku tygodniach powinniśmy otrzymać jakiś projekt ustawy. Projekt ustawy jest dla nas o tyle istotny, gdyż mimo że na różnych instancjach tych prac legislacyjnych będzie jeszcze modyfikowany, to Mając już konkretne zapisy, jesteśmy w stanie mieć dużo lepszy obraz sytuacji, bo diabeł zawsze tkwi w szczegółach i jeżeli będziemy mogli się wczytać w mechanizmy, które będą funkcjonowały w ustawie, będziemy w stanie lepiej przewidzieć też, co się w tym finalnym kształcie będzie znajdować. Dlatego czekamy na to i jeżeli będzie już konkretny materiał, też przygotuję dla Was osobny materiał tylko i wyłącznie o tym programie. Ostatni temat na dziś to dyrektywa o efektywności energetycznej budynków. Unia Europejska ostatecznie uchwaliła i wchodzi w życie właśnie ta dyrektywa, która ma sprawić, że wszystkie budynki w Unii Europejskiej będą zeroemisyjne. Plan jest bardzo ambitny, bardzo szczytny, natomiast będzie też dużo kosztował. Plan jest podzielony na etapy, będzie wchodził w życie stopniowo. W 2028 będzie dotyczył wszystkich nowych budynków użyteczności publicznej, czyli każdy taki nowy budynek będzie musiał być bezemisyjny. Oznacza to, że będzie musiał mieć tą niską energochłonność budynku. W 2030 już każdy nowy budynek, czy to deweloperski, czy po prostu jak będziecie chcieli wybudować sobie dom, będzie musiał być zeroemisyjny. Z każdym stopniowo coraz więcej budynków będzie objętych tą dyrektywą, także tych, które już istnieją, czyli ta istniejąca tkanka budowlana również będzie musiała się zmieniać i konwertować na bezemisyjność. Oznacza to ogromną falę renowacji w Polsce, która docelowo obejmie wszystkie budynki. Nowa dyrektywa zakłada także odejście od paliw kopalnych, czyli wszystkie piece na węgiel i piecyki gazowe out. I to zarówno w nowych budynkach, jak i w tych starych również stopniowo będzie to eliminowane. Oczywiście spodziewam się różnych dotacji czy zachęt, które będą mobilizowały do tego, jednak mimo to jest to ogromny ciężar dla gospodarki, no i właścicieli budynków, którzy będą musieli te renowacje przeprowadzić. W nagraniu o cenach nieruchomości mówiłem, że będzie to długoterminowo wpływać na koszty budowy. No bo lepsza energochłonność budynku oznacza, że trzeba skorzystać z lepszych materiałów, z lepszych źródeł ciepła.
I oznacza to, że będzie po prostu drożej. W dłuższym okresie jest to czynnik, który powoduje impuls wzrostowy dla cen mieszkań. Oczywiście w zależności kiedy wystąpi, może on spotęgować wzrost nieruchomości bądź zmniejszyć jego spadki, gdyż na ceny, tak jak sobie omawialiśmy, wpływa bardzo dużo czynników, które składają się na to, czy ceny rosną, czy maleją. W związku jednak z tą olbrzymią falą konieczności renowacji, spodziewam się, może mam taką hipotezę, że może dojść do większych rozbieżności między cenami na rynku pierwotnym i na rynku wtórnym. Teraz podążają one mniej więcej w tym samym trendzie. Jednak może dojść do sytuacji, że ceny na rynku pierwotnym i w tym nowym budownictwie będą po prostu inną kategorią, będą zachowywać się, będą droższe, tak? I to bardziej znacząco. Natomiast rynek wtórny obarczony tym, że będą te konieczności zmian, konieczności renowacji, doinwestowania, może to oznaczać, że będzie to uwzględnione w jakiś sposób w cenie i powodować to będzie niższe wyceny danych mieszkań. Oczywiście to wszystko jest rozłożone w czasie, dlatego nie spodziewam się, że nagle ceny nieruchomości zaczną spadać bądź maleć, ale ważne, żebyście mieli to z tyłu głowy, wiedzieli o tym najlepiej przed innymi, żeby lepiej podejmować bardziej trafne decyzje finansowe. Każdy z tych tematów będę dla Was aktualizował, jeżeli pojawi się w domenie publicznej coś wartego odnotowania. Dlatego dziękuję, że jesteś ze mną, dziękuję, że subskrybujesz mój kanał i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.